Facet na waszych oczach zapija się, no zachlewa się po prostu, skończy się to tragedią. A wy siedzicie u niego na streamach i się świetnie bawicie. I bierzecie w tym udział. I go podkręcacie, podkręcacie. Wiem o tym dobrze. Oczywiście to się nie tyczy wszystkich moich widzów, nie bierzcie tego do siebie. To jest jakaś duża grupka, ja podejrzewam, że to jest jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób. Moi drodzy, wy macie I Q mniejsze niż I Q główki kapusty, czy macie po dwanaście lat? A wiem, że, część, że to jest część moich widzów, bo ja dostaję informacje, jakieś wiadomości. Ty, zobacz, on coś tam o tobie mówi. Zobacz, już się tak nachlał, że się wziął i przewrócił. Moi drodzy, to się skończy tragedią prędzej czy później. A myślę, że prędzej niż później. I co, przyjedziecie na pogrzeb? Pewnie nie, bo nie będziecie mieć czasu. Moi drodzy, naprawdę. Dorośli ludzie. Wstyd i hańba. Poważnie. No dobrze, ale aby nie było tak smutno od razu, to komentarz na dziś. No bo ostatnio w każdym odcinku czytam wam i pokazuję jakiś komentarz. No, że mamy wyprzedażę wszystkiego, no to mamy kolejną rodzyneczkę. Mitchell M X dziewięć, Zadzior siedemset, Pleciona i wszystkie sklepy, nie Allegro, w P L pięćset czterdzieści, pięćset sześćdziesiąt. Jakby było sześćset dziesięć, to by się przyjechało, poglądało, bo fajny sklep się kupiło, bo blisko. Sklep miły, wiadomo, że marża jest i tyle, no ale bez przesady. I nagle wielka promocja, zjazd na sześćset siedemdziesiąt. Kowalczyka aż dupa boli, płakał na ekranie, a Majki cena pięćset dwadzieścia sześć. Inne w Polsce dalej pięćset sześćdziesiąt. Tak to było do wyboru, do koloru. Tak to jest, że koncerny tylko was oszukały. Panie Karolu Kokoszka. Panie Karolu Kokoszka serdeczny, a nie zwrócił pan uwagę, że ten kołowrotek był wyprzedany i stan jego był zerowy? Czy ten biedny nasz y, y, kolega w okularach na, zaparowanych na zapleczu ma też wyprzedaże ustawiać na towar, którego nie ma? No, wystarczy sobie zerknąć na to, co jest w wyprzedaży, co jest poprzeceniane. Bo te wyprzedaże robimy na bieżąco. Tu jest naprawdę bardzo mało ludzi do pracy. To by musiała być zatrudniona kolejna osoba, aby faktycznie siedzieć nad tymi wszystkimi cenami, je codziennie sprawdzać, codziennie sprawdzać, codziennie sprawdzać. Ale tak naprawdę to jest mały sklep. I czasami faktycznie no, takie są wysokie ceny i są dopiero zmieniane po jakimś czasie. No ale aby tu aż taki komentarz pisać, że tak Kowalczyka dupa boli? O Jezu, jak mnie ta dupa boli. Panie Karolu, zapraszamy do Zadziorka, bo na pewno pan znajdzie coś w bardzo fajnych cenach. I na przykład może pan sobie znaleźć teraz w bardzo fajnych cenach Towar od J M C, bo właśnie y, dzisiaj nasz kolega w zaparowanych okularach cały dzień siedział i zrzucał ceny na wyprzedażowe. Już pokazuję. Adusta Penta Shad. Bardzo fajne gumy na okonie. Naprawdę teraz w super ekstra cenach. Proszę sobie sprawdzić. Panie Karolu Kokoszku. Ale trzeba uważać, ponieważ na całej J M C chyba było minus dwadzieścia procent, przynajmniej na część produktów, ale y, nie wiem, czy one już się zauploadowały, bo pewnie ten film pan ogląda po godzinie osiemnastej, dziewiętnastej w poniedziałek, ale podejrzewam, że koło godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej już na pewno będą te ceny mega turbo niskie, już się nie będzie pan musiał denerwować. Panie Karolu, jak coś w zadziorze jeszcze nie jest przecenione, to na pewno, na pewno jeszcze będzie. Więc proszę sobie nie, no nie denerwować się. Po co coś tak denerwować na nas? A y, no, Kowa-, kolegę Kowalczyka tak dupa boli, bo coś taniej musi sprzedać. Panie Karolu, to są tylko pieniądze. Najważniejsze, że, że zdrowie jest, bo to byłby problem. Tak więc Adusta Pentashad poleca się na różne ryby, na sandacze, na szczupaczki. Te na okonie małe, to już końcóweczka jest, zobaczcie. O. E, Pigtail Swimmery na szczupaki, też bardzo fajne przynęty się polecają. I Honeycomby, to też są fajne szczupakowe, duże gumy. Też teraz po zajebistej cenie. No, panie Karolu, J M C tak pan nisko nigdzie nie znajdzie, no choćby się pan wściekł. O, a na okonki na przykład, co lubią takie małe mikruski, to też są takie gumki J M C, takie mikro, mikro jaskółeczki, bardzo fajne. No i co jest jeszcze od, y, J M C? To jest taka bardzo fajna też japońska guma, której nie zdążyłem, nie zdążyłem sprawdzić niestety. Bo nie jest to, y, Adusta Pentashad, tylko to się nazywa Varius. Też takie jaskółeczki fajne. Jest opcja w jaskółeczce, ale jest też opcja z kopytkiem. Jest jeszcze, czy się wyprzedała? No i no chyba się niestety, panie Karolu, wyprzedała. Ale są za to od J M C raczki, które też będzie pan mógł naprawdę w mega turbo fajnej cenie sobie kupić. No niech pan zobaczy, panie Karolu, na te raczki. No jak te raczki się do pana tutaj ładnie z tego pudełeczka uśmiechają. No ten jaki, no, no jak pączek w maśle sobie tu siedzi. Nic, tylko go do wody wrzucić. Ja te raczki sprawdzałem, czy one są łowne, panie Karolu. Sprawdzałem je, y, w Hiszpanii na przykład. I hiszpańskie sandacze bardzo te raczki lubiły. Nie wiem, czy polskie też lubią. No, musiałby pan to sprawdzić ogólnie. Jakby pan sprawdził, to proszę, y, napisać w komentarzu.
Że na przykład, że fajne te raczki. Co my jeszcze mamy od J M, od J M C, co na przykład możecie nie wiedzieć, że mamy coś takiego. No to już Wam pokazuję, co mamy od J M C. Od J M C mamy bardzo, bardzo fajne y, przypony przeróżnego rodzaju. Od J M C mamy bardzo fajne kółeczka łącznikowe. Od J M C takie haki, na przykład offsetowe, już są z dociążeniem. Bardzo sympatyczna rzecz. Od J M C, no haki, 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 dużo haków, panie Karolu, dużo haków. Ale są też kotwiczki bardzo dobre, wytrzymałe. Od takich maleńkich kotwiczek, panie Karolu, aż po takie duże. O, duże też. Na szczupaka bardzo fajne. No i na przykład y, krętliczki są. No niech pan spojrzy, dużo krętliczków fajnych. Hopsa, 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 są krętliczki. No i na przykład, panie Karolu, jakby pan chciał sobie kupić dobry akumulator, bardzo lekki, to ja też mogę sobie panu pokazać. O. No proszę bardzo. Biorę go sobie tak jedną ręką. A ja dość słabowity jestem. I ten akumulator też jest na wyprzedaży. Mam nadzieję, że ta wyprzedaż wejdzie, aby pan nie musiał się tak denerwować w tym komentarzu. Coś ja jeszcze miałem pokazać. Czy skrzynki są od J M C? No nie, wyprzedały się wszystkie. Ale na przykład, no już naprawdę po jakiejś turbo grubej, a nie, kurczę, <laughs> wyprzedały się też podbieraki od J M C, to nie pokażę, panie Karolu. Co ja jeszcze miałem pokazać? A, na przykład, a słuchajcie, to yy, kumki są od Mikado. Panie Karolu, takie ostatnie sztuki. Widzi pan? No przecież to niech pan zobaczy, jakie one są smutne w tym pudełeczku. Siedzą sobie, kurczę, takie o, na sztuki. Trzy ostatnie duże. Nie, tam jeszcze jest, tutaj jest pięć dużych. No i to, i to koniec gum od Mikado. Bo już inne się wszystkie sprzedały. No i tak, panie Karolu, no widzi pan, jak to wygląda. Tak więc, panie Karolu, jak tutaj, o, na przykład plecionki Sunline'a nie są jeszcze na wyprzedaży. I panie Karolu, pan by sobie wszedł na, tą, na taką plecionkę i znowu awantura w komentarzu, dlatego niech pan nie wchodzi na tą plecionkę, ale jak y, y, się uda i, i, i ten, to, to będzie wyprzedaż na tą plecionkę też, więc to nie ma co się, co się denerwować. Tak więc to też, drodzy widzowie, ogólnie, jak coś chcecie kupić, jak widzicie, że y, no cena nie jest jeszcze taka, jak powinna być, bo jest na przykład tak jak w innych sklepach, albo jest wyższa niż w innych sklepach, a wy byście chcieli to kupić taniej, to ja was zapraszam do Zadziora, przyjdźcie i sobie o tym pogadamy. No i to zawsze można coś zrobić, zrobić rabat, zrobić taniej. No bo no nie jesteśmy po prostu w stanie wszystkiego zrobić naraz, bo, bo nie jesteśmy. Tak.
No. A wy mi, drodzy widzowie, napiszcie, bo mieliście mi napisać, na jakie parkowe łowisko teraz ruszyć, no bo filmy, filmy zadziorowe są na moim głównym kanale, no głównie z tego powodu, że sytuacja jest tak zwana wyjątkowa i kryzysowa w tym momencie. No ale to muszę wam jakiś tu wrzucić też filmik fajny z jakichś rybek. A mam czas, no nie będzie to film z Nadwisły niestety, bo, bo no muszę tutaj być w sklepie. Tym bardziej, że Damian, Damian jest bardzo chory, leży w łóżku, ma trzydzieści dziewięć stopni gorączki, więc ja na cały dzień nie mogę wybyć, ale rano przed robotą jak najbardziej, tylko które teraz łowisko parkowe wybrać, piszcie w komentarzach, gdzie coś puka. O. No i tak to, to tak. No taki smutny poniedziałek ogólnie. No dobra, widzowie, to co? To jesteśmy w kontaktach i postaram wam się tutaj tak naprzemiennie robić, aby jeden filmik był e, z nadwody, jeden, jeden ze sklepu, tak jakoś tak. Dobra, trzymajcie się, nara.